gamebox24.pl, cześć, Piotrek Baranowski z tej strony, czyli Neo z tego właśnie portalu. Pokażę wam inny teraz fragment z gry Enslaved. Ten z tej części drugiej, która moim zdaniem jest trochę bardziej hardkorowa i trochę bardziej wymagająca dla gracza. Niech to będzie na przykład 11 rozdział w tym wypadku. Gram na poziomie średnim, jeżeli chodzi o trudność. No i pokażę wam teraz zupełnie inną zasadę, która znajduje się w tej grze, mianowicie nie tylko jest to platformówka, nie tylko jest to jakaś kwestia związana z kooperacją z Trip, ale także są kwestie typowo takie związane z grą akcji. Będziemy mieli trochę teraz strzelania i takiego chowania się za osłonami, a więc zapraszam do oglądania. 11 rozdział. Pominę może tutaj kwestię związaną z fabułą, nie będę wam tutaj zdradzał, co się konkretnie stało. Po prostu jestem tutaj, dlaczego to musicie sobie zobaczyć, grając po prostu w tą grę. Fajnie wyreżyserowane cutscenki, całkiem ciekawy, sugestywny i dosyć wykręcony, trzeba przyznać, świat. Jak widać, czeka mnie całkiem spora ilość walki w tej chwili, zaraz się o tym zresztą przekonacie. Jeszcze tylko wam pokażę kwestię rozwoju postaci, wciskając L1 i najeżdżając gałką w dół mam możliwość zupgrade'owania swojej postaci w oparciu o kwestie związane z walką, o kule takie niebieskie i czerwone. Niebieskie obezwładniają, a czerwone niszczą. Zaraz zobaczycie sobie, jak to działa w praktyce. Jest także możliwość rzeczywiście upgrade'owania osłon oraz upgrade'owania, rzecz jasna, życia, które mi się w tej chwili co jakiś czas już regeneruje. Mi się udało trochę rozbudować postać i taka możliwość jak regeneracja życia, tempo regeneracji jak gdyby jest związane z rozwijaniem postaci w oparciu o punkty doświadczenia, które się zdobywa w trakcie gry. To są te takie czerwone kule jakby. No dobra, przejdziemy sobie tu dalej. Tak. Dołączył do nas trzeci towarzysz, który pojawia się jak gdyby w pewnym momencie gry i on tutaj w tym momencie, zresztą często bardzo ma za zadanie po prostu nas osłaniać albo jak gdyby pomóc nam przedostać się w jakimś tam fragmencie gry. Trip jest tutaj, którą oczywiście ja muszę chronić, a moje chronienie w tym momencie będzie polegało na tym, żeby po prostu poradzić sobie z tymi przeciwnikami wszystkimi. Jak widać, nie mam żadnej niebieskiej kuli, w związku z powyższym będę musiał sobie najpierw ją zdobyć, a jak widać one gdzieś tam są dalej. Najpierw tutaj przejdę szybko. Strzelają we mnie niesamowicie. Dobra, jeszcze tutaj chyba... Oj, oj, niedobrze. Dobra, udało się. I teraz tak, ten tutaj jak widzicie ma niebieską taką osłonę. Ja będę musiał najpierw mu ją zniszczyć, rzucając ją tą niebieską kulą. I teraz czerwoną, żeby go obezwładnić. No i teraz kilka razy będą właśnie takie sytuacje, będę właśnie dokonywał dokładnie tych samych zasad. Niebieska, czerwona. O, dokładnie w taki sposób. Teraz jest taki jeden, który ma, jak widzicie, odliczanie nad swoją głową. Trzeba go się szybko pozbyć, ponieważ to jest taki jegomość, który może wezwać tam posiłki. I ich się trzeba po prostu bardzo szybko w grze pozbyć. Tutaj jest bez osłony taki koleś, więc trzeba go po prostu zniszczyć od razu. O, kabum, proszę bardzo. Dobra, robimy kabum. Właśnie tak.
Okej, teraz słuchajcie, nie ma żadnej niebieskiej tej. Oj, proszę bardzo, osłona moja traci już na ważności. <laughs> Dobra, tutaj jest jeden. Oj, teraz z wszystkich możliwych stron strzelają do mnie. Dobra, ja chyba przejdę tutaj, będzie to, myślę, mądrzejsze rozwiązanie. Tak, tu jest jeden, trochę nic nie widzę. Dobra, okej. Raz i dwa, właśnie tak. Oj, zobaczcie, tu jest... Oj, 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 teraz się źle stało, słuchajcie. Ja muszę się gdzieś ukryć, okej. I tak, jeden i drugi. I właśnie taki był mój cel. Tu jest jeszcze jeden. Taka sama zasada, jeżeli chodzi o zniszczenie. I chyba mi się udało. Tak, poradziłem sobie z tym fragmentem rozgrywki. No proszę bardzo, coś nie może wejść do góry. Taki mądrala, no. Wszystkim mówi, co ma robić, a sam nie umie wejść. No dobra. Bierzemy amunicję. Ile się da. Gdzieś tu powinna być trip. O, ona już tutaj jest i teraz ja muszę oczywiście ją chronić, na ile to oczywiście jest możliwe. Tych mechów będzie teraz trochę więcej, więc będę musiał bardzo uważać, żeby nie zginąć. O, tu jest taki jeden. Nie trzeba go obezwładniać, trzeba po prostu go od razu rozwalić, ponieważ on nie ma tej osłony, więc warto sobie tutaj to wziąć do serca. Okej, trochę życia. Te niebieskie, te zielone takie kule to jest życie. Konkretnie punkty zdrowia. Tu jest taki jeden, który będzie chciał nas zabić. Jak widzicie, on ma tą taką, to odliczanie nad sobą. Prawdę mówiąc, nie wiem, gdzie on jest. Więc chyba niestety wezwie swoje posiłki, trudno się mówi, żyje się dalej. No nic nie poradzimy na to. Dobra. Tu jest jeden. Ten by chciał Trip zabić, myślę. Ja sobie oczywiście z nim poradzę w dosyć szybki sposób. Udało się. Oj. Raz i dwa. No jeszcze raz. Okej, super. I teraz tak. Tutaj albo tutaj. O, strzelają dosyć konkretnie, jak słyszycie. Chyba mi się uda w niego strzelić. Tak, najpierw go obezwładnimy i teraz zabijemy. Ok, ja zobaczę, co się dzieje tutaj. Postaram się wziąć, co się da. Jakaś amunicja, pociski obezwładniające. Może tu przeskoczę, jest trochę życia zawsze. O, tu strzela. Zobaczcie, jaki przyjemniaczek, no. Dobra, zaraz go zabijemy. Pac, masz. O, właśnie o to chodziło. O! Teraz to jest niefajnie, słuchajcie. Oj, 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 oj. Bardzo niedobrze. Oj. Oj, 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 oj. Dobrze, udało się. Udało mi się jakoś wydostać się z tego pola rażenia, ale było dość ciężko. Dobra. Raz i dwa.
Oj, tam jeszcze jest jeden, słuchajcie, on się tak skrzętnie dosyć ukrył za tymi drzewami. Okej. Chyba mi się udało. I jeszcze raz i dobrze. Jeszcze jeden jest, no normalnie, kurczę, więcej ich matka nie miała, no. Raz i dwa. Okej. Chyba wszyscy, tak mi się wydaje. Nie, jeszcze jeden strzela. Dobra, trochę walki, zobaczcie sobie, teraz ja do niego podejdę i go zniszczę. Właśnie w taki sposób, o, wściekł się niesamowicie tutaj w tej chwili Monkey. Zresztą w sumie się mu nie dziwię. No i pięknie, o to właśnie chodziło. To jest właśnie koniec, myślę, tej wymiany ognia. Teraz pozbieram, co tu się da. Jakaś amunicja. Jeszcze jedna. Gdzieś tu musi być trip. Ono już chyba jest tak, ono już jest tam. No i słuchajcie, to byłoby na tyle, myślę, jeżeli chodzi o ten fragment gry. Tutaj jeszcze dzieje się dosyć sporo, jest taka walka dosyć poważna z bossem. Potem są kolejne elementy platformowe, jest też zagadka, ale może to innym razem. Być może właśnie także na gamebox24.pl. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach na naszej stronie internetowej. Komentujcie oczywiście, co wam się podoba. Dajcie też znać, co ewentualnie chcielibyście jeszcze zobaczyć, to może jeszcze nawet dzisiaj zdołam wam to po prostu pokazać. Okej, trzymajcie się, cześć.